Hej, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj będę miała dla Was nowy test. Jak widzicie, czegoś mi brakuje dzisiaj, czegoś mi brakuje w tym makijażu, a są to rzęsy. I dzisiaj będziemy testować coś innego niż zwykle, a będzie to urządzenie, ale urządzenie kosmetyczne i będzie to elektryczna zalotka do rzęs. Ja jak usłyszałam o tej zalotce, to się bardzo zdziwiłam, ponieważ wydaje mi się, że na polskim rynku czegoś takiego jeszcze do tej pory nie było. Jak patrzyłam na filmiki na YouTube, to jest bardzo dużo opcji właśnie w Stanach, dużo dziewczyn właśnie z różnych firm testowały te zalotki. Ja dzisiaj będę właśnie testowała zalotkę elektryczną z marki Remington. Jest to seria Reveal Heated Eyelash Curler, czyli właśnie elektryczna zalotka do rzęs. Jestem mega ciekawa. Jestem ciekawa właśnie, czy pobije taką klasyczną zalotkę, taką standardową. Dzisiaj będzie test. Na jednym oku będę używała standardowej właśnie zalotki, a na drugiej właśnie tej elektrycznej. Zalotka prezentuje się tak, jest w metalowym opakowaniu, takim dosyć porządnym, w białej perle i w środku prezentuje się tak, jest tutaj właśnie taka grzałka, ale na wierzchu są właśnie takie plastikowe jakby zabezpieczenia, żebyśmy sobie krzywdy <laughs> tym produktem nie zrobiły. Jednak jeśli chodzi o oczy, to tutaj trzeba uważać. Ja się odrobinę boję, ale właśnie jak widzę, to jakby nie będzie w stanie nic zaszkodzić. W środku w opakowaniu znajduje się bateria. Ja akurat miałam ją w środku w opakowaniu, także to na plus. Nie musiałam szukać baterii, bo wydaje mi się, że nawet nie miałabym takiej w domu. I tak to się ogólnie prezentuje. Teraz przeczytam Wam obietnicę producenta względem tej zalotki. Pokaż wszystkim piękno swoich oczu dzięki elektrycznej zalotce Remington Reveal. Teraz możesz bez trudu określić kształt, podkręcić i podnieść swoje rzęsy, aby zrobić piorunujące wrażenie. Podkręcanie od wierzchołka otwiera obszar, do którego tusz nie dotrze. W ten sposób możemy wywołać złudzenie większych i bardziej rozświetlonych oczu. Idealnie zakręcone rzęsy w zaledwie kilka sekund. Zasilana na baterię elektryczna zalotka szybko się nagrzewa i zmienia oznaczenie kolorystyczne, gdy jest gotowa do użycia. Możesz delikatnie przeczesywać swoje rzęsy, oddzielając je od siebie i wydłużając. Urządzenie zapobiega szczypaniu i szarpaniu rzęs, co często ma miejsce w przypadku innych podobnych produktów. Korzystaj regularnie, a odkryjesz, jak piękne są Twoje oczy. Już nigdy nie wrócisz do poprzednich rozwiązań. Tutaj jeszcze fajne jest, bo nie powiedziałam Wam o tym, że w środku w opakowaniu nie tylko mamy zalotkę, ale też pensetę do brwi i to naprawdę jest bardzo fajna penseta. Tutaj Wam powiem, że ją używałam od jakiegoś czasu, ponieważ co jest fajnego w niej, to to, że ona się świeci. Jest podświetlana i mi się chyba wyczerpała bateria. Mi się niestety wyczerpała bateria, także Wam tego nie pokażę. Akurat w tym momencie, kiedy robię test, no, nie chce działać. Ale tak, tutaj mamy właśnie taką diodę, ona podświetla nam właśnie nasze brwi i powiem Wam, że to jest rewelacyjne, ponieważ nawet przy takim mocnym świetle, które pada na nas, tak jak ja mam tutaj dwie lampy, dwa softboxy, to jednak czasami nie jesteśmy w stanie dotrzeć po prostu niektórych włosków. Jakbym tutaj celowała, to bym miała akurat podświetlony ten obszar tutaj i bym znalazła po prostu właśnie nawet takie najmniejsze włoski. Jest bardzo fajna, bardzo dobrze łapie brwi, tutaj jest Jest mocna, jest super, naprawdę bardzo ją polubiłam. A teraz przeczytamy instrukcję. Tutaj, żeby ją włączyć, mamy taki właśnie przesuwany przycisk i tutaj z tyłu główki jest taki, takie czarne okienko, które zmienia swój kolor. Zmieni swój kolor na czerwony, jak już będzie gotowa do użytku i ona się będzie powoli teraz nagrzewać. Tutaj jest napisane, żeby rozpocząć od środkowych rzęs i przechodzić do wewnętrznych i zewnętrznych. Dotknąć rzęs właśnie tym grzebieniem i prowadzić grzebień ku górze powolnymi, delikatnymi ruchami trwającymi około, trwającymi około pięciu sekund. Jeśli dotrzemy już do końcówek rzęs, trzeba je delikatnie nacisnąć do tyłu, czyli do skóry po prostu, i przytrzymać je kolejne pięć minut. W jednym miejscu nie powinno się trzymać tej lokówki dłużej niż dziesięć sekund i trzeba powtarzać tę procedurę do uzyskania żądanego podkręcenia. Także teraz czekamy. Ona się powoli nagrzewa, już widzę, że ten kolor się troszeczkę zmienia właśnie na czerwony, ale tak jak teraz dotykam, to czuję, że jest, um, bije od niej ciepło, ale takie delikatne, także tą zalotką się na pewno nie poparzymy. Mamy już czerwone światełko, nie wiem, czy będziecie widzieć właśnie to z tej odległości, ale już po prostu przystępuję do podkręcania rzęs. Także tutaj tuż ku nasadzie przyciągam i przyciągam ku rzęs, powoli przyciągam ku górze. O, trochę mi nie wyszło. <laughs> Dobra, jeszcze raz. No. Ciężko jest przytrzymać je na samym końcu, to ze względu na to, że po prostu one są różnej długości. A ja też jestem teraz po odżywce i przez jakiś czas jej nie używałam, um, Long for Lashes, to teraz mam takie różne właśnie długości rzęsy. Teraz jestem już po i nie wiem, czy będziecie w stanie zobaczyć różnicę, ponieważ teraz w tym momencie moje rzęsy są przypudrowane i są troszeczkę mniej widoczne niż zwykle. Ja tą um, różnicę widzę w lusterku, ale powiem Wam, że nie jest ona zbyt duża. E, powiem Wam, że ta zalotka delikatnie je podkręciła, mimo wielokrotnego użytku w jednym miejscu. Kilka razy powtarzałam po prostu w każdym miejscu, żeby zobaczyć, czy ten efekt da się wzmocnić, ale tak naprawdę ta zalotka tylko delikatnie podkręciła i bardziej takim zaokrąglonym ruchu, a nie tak jak ta klasyczna zalotka, która właśnie po prostu daje nam te podkręcenie tuż ku, tuż przy nasadzie, że właśnie tak nam podnosi te rzęsy do góry. Także efekt jest naprawdę bardzo delikatny. Wyglądają o wiele lepiej niż na tym drugim oku, to na pewno, szczególnie, że mam kilka rzęs z tych, które rosną, te nowe rzęsy, które rosną, one rosną bardziej tak płasko, jeszcze jak są właśnie takie krótkie, a to sprawiło, że po prostu te wszystkie rzęsy są właśnie skierowane teraz ku górze, a z taką zwykłą zalotką mam problem, żeby po prostu te rzęsy złapać, także to jest na plus. Ale ogólnie jeśli chodzi o efekt, to jest dosyć delikatny. Teraz zobaczę tutaj te rzęsy, podkręcę klasyczną zalotką i zobaczymy różnicę. Moja zalotka jest taka klasyczna, jest to akurat zalotka z marki Elite, której zawsze używam.
Jestem już po podkręceniu rzęs dwoma zalotkami. Prawe oko właśnie było podkręcone elektryczną zalotką z Remingtona, lewe oko było podkręcone właśnie tą klasyczną zalotką z Elite. I powiem Wam, że mam nadzieję, że to widać tutaj w kamerze w tym wideo, bo w podglądzie nie jestem w stanie Wam powiedzieć, czy to widać. W rzeczywistości różnica jest kolosalna i powiem Wam szczerze, że niestety ta elektryczna zalotka nie zdała egzaminu, ponieważ klasyczna dużo lepiej sobie poradziła. Ja zawsze zalotki używam w trzech miejscach, tuż przy nasadzie, w środku i tuż właśnie te końcówki jeszcze dodatkowo podkręcam, żeby właśnie uzyskać taki fajny wachlarz, żeby właśnie te końcówki też były ładnie zaokrąglone i efekt jest super. Co prawda niektóre takie małe włoski, te co są właśnie, co rosną nowe, one rosną tak troszeczkę jakby płasko w poziomie, to czasami jest ciężko je złapać tą zalotką, ale ogólny efekt jest super. Jeśli chodzi o prawe oko, to tutaj na plus jest taki, że właśnie te małe włoski byłam w stanie podkręcić, ale jeśli chodzi o efekt ogólny, to jest bardzo delikatny. W ogóle tak naprawdę dużej różnicy nie było między podkręconym okiem a niepodkręconym. Bardziej tak delikatnie wywinięte ku górze, ale też nie jakoś spektakularnie. No, nie jestem zadowolona. Tak naprawdę ciężko jest je tak ładnie ułożyć, bo po zalotce mam wrażenie, że zawsze te rzęsy są jakby idealnie ułożone, tak jakby były wyszczotkowane, a tutaj, mimo że właśnie mamy tak jakby grzebień, bo mamy tutaj właśnie kilka takich um, plastikowych wystających <laughs> elementów, to nie da się tych rzęs tak wyszczotkować ładnie. No, różnica jest kolosalna i jest po prostu na niekorzyść elektrycznej szczoteczki, zalotki. Jestem ciekawa, jak to będzie się utrzymywało w ciągu dnia. Mam wrażenie, że te rzęsy, które są podkręcone zalotką elektryczną, one będą się lepiej trzymały w ciągu dnia. To ze względu na to, że na przykład tak jak mamy z włosami, ja na przykład mam tak, że jak właśnie będę loki robiła na wałki, tak po prostu na sucho, to one mi się absolutnie będą trzymały, po prostu od razu oklapną. A jeśli chodzi o właśnie taką lokówkę elektryczną na ciepło, loki zawsze mi się trzymają bardzo dobrze, także wydaje mi się, że po prostu będzie lepsza trwałość, ale nawet gdyby te lewe oko jak oklapnie, to będzie na tym samym poziomie co prawe, także no mi się nie podoba. Teraz jeszcze wytuszuję rzęsy, żebyście dokładnie to zobaczyli, bo na tych właśnie rzęsach przypudrowanych troszeczkę słaby jest efekt. Tutaj mam akurat tusz z Maybelline, jest to Lash Sensational. Tak to się prezentuje po wytuszowaniu i nawet w takiej już dalekiej odległości widać różnicę. Tą różnicę widać najbardziej tuż z bliska, ponieważ na tym lewym oku po prostu te rzęsy są tak idealnie podkręcone. Wszystkie w tej samej są płaszczyźnie, pod tym samym <laughs> kątem są podkręcone, także tworzą jedną całość. A tutaj z prawej strony, tutaj na tym prawym oku, To niektóre są troszeczkę bardziej podkręcone, niektóre troszeczkę gorzej. Widać, że one są bardziej takie płaskie niż tak podkręcone tak tuż przy skórze. No, nie podoba mi się, także ja nie polecam. Koszt tej zalotki też nie jest mały, ponieważ jest to około osiemdziesiąt złotych, już razem z tą pensetą, bo one przychodzą w zestawie. E, także nie jest to mało. Jeśli chcecie, to zawsze oczywiście można poeksperymentować. Może to się lepiej sprawdzi. Ja też oczywiście potestuję jeszcze ją. To nie będzie tylko jakby jednorazowy wybryk, e, tylko zobaczę po prostu, jak to się będzie sprawdzać też w ciągu dnia, e, ogólnie w innych porach, e, właśnie kiedy moje też rzęsy będą troszeczkę wyglądały lepiej, e, ponieważ teraz wracam do odżywki, to one wyrosną troszeczkę bardziej, ale no na razie w tym momencie klasyczna zalotka wygrywa i no ta jednak się lepiej sprawdza, też jest w dużo niższej cenie. Także to by było na tyle. Napiszcie mi na dole w komentarzach, czy używałyście kiedyś takiej zalotki, co w ogóle sądzicie o takim wymyśle jak elektryczna zalotka. No i to by było tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!